Siemanko, z tej strony Alch3mik i witam was w nowej serii, w której będę wam przedstawiał porady oraz sposoby dotyczące wymieniania się skinami w C S ie. Sam mam dokonanych prawie tysiąc wymian na Steam i udało mi się na nich zarobić ponad dwieście euro, więc pomyślałem, że komuś innemu może też się to udać. Zanim zaczniemy, chciałbym was poprosić o zostawienie łapki w górę oraz napisanie komentarza pod tym filmem, aby dać mi znać, czy seria wam się podoba. Nie przedłużając, zapraszam was do oglądania. Zacznijmy od podstaw, czyli stron do szukania lub wystawiania ofert. Osobiście polecam C S G O Lounge albo Reddita w kategorii Global Offensive Trade. Sam wymieniając się z nich korzystałem, ponieważ są najbardziej przejrzyste i w bardzo łatwy sposób można szukać ofert. Jeżeli chcecie na przykład szukać ofert na Lounge, wystarczy dać szukaj. Załóżmy, znajdźmy sobie, że Karambita, Karambit Crimson Weba macie, więc po prostu na przykład Karambit Crimson Web Minimal Wear, dajecie sobie to have i dajecie szukaj. I wszystkie oferty z nim związane wam się wyświetlają. Tutaj jest skin po lewej stronie, która osoba dana oferuje, a tutaj są skiny, jakie chce. Załóżmy sobie, wchodzimy w to, w tą osobę, no i mamy tutaj piękny opis, który ktoś tam dał, jak wygląda, float value, e, stopień fade'a w tym wypadku, no i jakiś clean corners, czyli że rogi nie są poszarpane. Możemy go dodać na Steam, możemy sprawdzić jego ekwipunek, albo dać mu na przykład Steam Repa, jeżeli y, cała wymiana zaszła poprawnie. E, Z Redditem jest już troszkę inaczej. Żeby szukać y, ofert, zależy, czy mamy coś, czy mm, chcemy po prostu się za to wymienić. Tutaj w prawym rogu, y, wy tego nie widzicie, zaraz wam pokażę, jest opcja szukaj. I w zależności co mamy, w zależności co mamy, to wpisujemy. Załóżmy, że mamy A W P Asimov jak w tym przypadku, to nie wpisujecie H, czyli have, tylko musicie wpisać W, czyli want, bo będzie wam w tym przypadku wyszukiwało em, wszystkie frazy związane z W, czyli z ludźmi, z osobami, które chcą po prostu wymienić się za Asimowa. I załóżmy, wpisaliśmy to W, A W P Asimov i teraz możemy zobaczyć have, czyli co gościu ma, trzydzieści A W P Asimovów i chce A W P Meduza, czyli no nie, no nie, nie, musimy szukać dalej, musimy szukać dalej, bo to nam znajduje po prostu wszystkie opcje. O, gościu ma jaki, jakieś logo, załóżmy, wejdźmy sobie w to, zobaczymy. Don't care about float, coś tam, ok, Steam Trading jest pokazane.
E, no i mamy, możemy się z nim wymienić. Po prostu klikamy wyślij ofertę, jeżeli nas interesuje, jeżeli nie, no to po prostu szukamy dalej. Gościu ma pięć tysięcy czterysta kluczy i chce dwieście A W P Asiimovów. Jak macie dwieście A W P Asiimovów, to możecie się z nim wymienić. Eee, dlaczego nie? No, także w taki sposób możecie sobie szukać ofert po prostu na Reddicie. Pamiętajcie, żeby wejść w tą zakładkę. Oczywiście wszystkie linki będą w opisie. No i na Lunchu to jest o wiele prostsze wyszukiwanie, ale tutaj ciężko znaleźć dobrą ofertę. Ale zdarzało się, że znajdowałem. Także lecimy sobie dalej. Pamiętajcie o tym, że wymieniając cenniejszy skin możecie liczyć na większy zysk. Na początku nie liczcie na ogromny zysk przy jednej wymianie, jeżeli zaczynacie z niewiele wartym skinem. Niech mały zysk na początku was nie zniechęca do dalszych wymian, bo po pewnym czasie to na pewno się zmieni. Także nie poddawajcie się, wymieniajcie się, jeżeli was to kręci, szukajcie ofert, wystawiajcie oferty i nie czekajcie, aż sama oferta przyjdzie. Pamiętam, jak spędzałem nawet po kilka godzin na lunchu, na Reddicie, szukałem ofert, po prostu nie miałem co robić. No i oferty dało się znaleźć, było ciężko, czasami musiałem ustępować troszkę, ale mi się to opłacało, bo wychodziłem zawsze na plus jakiś tam, ale na plus. No i myślę, że dacie radę, bez problemu, każdy jest w stanie się wymieniać. Kolejną radą jest to, żebyście się starali na początku wymieniać jednego skina za dwa o większej łącznej wartości, tak zwany downgrade, a następnie szukali chętnego do wymiany jednego skina za kilka twoich skinów w tych samych cenach mniej więcej. Im więcej skinów ktoś ci oferuje, tym więcej musi nadpłacić. Nie polecam brać więcej niż pięć skinów za jeden, bo później jest ciężko znaleźć chętnego do wymiany. Możecie również wpłacać wszystkie skiny na ruletkę, na przykład Polygona, i wypłacać jednego skina o tej samej wartości, co gwarantuje wam spory zysk na jednej wymianie. Ale zanim wpłacicie cokolwiek na Polygona albo na inne strony, sprawdźcie, czy strona nie ma blokady przed wpłatami i wypłatami dowolnymi. Co to oznacza? E, strona jak Polygon ma takie coś, że musicie rozgrać daną ilość punktów na stronie, żeby móc wypłacać. I załóżmy, rozegracie dziesięć tysięcy punktów, możecie tam powyżej chyba dziesięciu tysięcy, nie wiem jaki to jest przelicznik, wypłacić. Także żebyście się nie wkopali, że wpłacicie sobie pięćdziesiąt euro na Polygona i się okaże, że tego nagle nie możecie wypłacić, bo macie blokadę i musicie rozegrać te pięćdziesiąt tysięcy coinsów. A to się może źle skończyć, jak ktoś na przykład nie gra na ruletkach. Także uważajcie na to, to jest naprawdę świetna metoda, czyli macie jednego skina za dziesięć euro, a ktoś wam oferuje jakieś trzy skiny na przykład, ale o łącznej wartości dwunastu euro. Nadwyża tą cenę, overpay tak zwany. Wpłacacie sobie te trzy skiny na Polygona na przykład, załóżmy, no i wypłacacie tego skina, co mieliśmy, plus zostają wam jakieś coinsy albo wypłacacie sobie coś jeszcze. I tak w kółko, i tak w kółko możecie się wymieniać i robić zysk. Także lecimy sobie dalej. Ostatnia rada i myślę, że najbardziej oczywista, jest to, żebyście uważali na oszustów. Są wszędzie naprawdę i zrobią wszystko, żeby was zmylić i ukraść wasze cenne skiny. Nie dajcie się nabrać na ich sztuczki. Przy okazji, jeżeli chcecie zobaczyć sposoby oszustów na kradzież skinów, możecie napisać komentarz, to postaram się coś ogarnąć. Nieraz, podczas gdy się wymieniałem, ktoś mi oferował naprawdę, jakie to nie skiny, czemu się nie wymienisz, albo może użyjemy jakiejś strony do wymiany. Nie gódźcie się na to, po prostu wymieniajcie się przez Steama, nie przez żadne, nie wiem, nie wiadomo jakie coinsy, przez coś tam. To jest takie wymyślanie, że wy naprawdę nie będziecie wiedzieli, kiedy już tych skinów nie macie. Także uważajcie, bo po prostu jak nie macie skinów, to nie macie się jak wymieniać. To wszystkie porady, jakie dla was przygotowałem do tego odcinka. Jeżeli film był pomocny, napiszcie komentarz oraz dajcie znać, czy macie zamiar zacząć się tradować, a może już jesteście w trakcie wymieniania się. Do zobaczenia w kolejnych filmach, trzymajcie się i cześć.